M Z P I T U kropka T V. Telewizja Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie.
Nałóg bezpieczny dla organizmu? Tak, ale tylko wtedy, gdy tym nałogiem jest muzyka, o czym można było przekonać się na koncercie z cyklu Ostro Zdrowo Rockowo w olsztyńskim amfiteatrze.
Jak zdefiniujesz rock'n'rollowy styl życia?
O, dla mnie to jest przede wszystkim jakieś takie ogólne podejście do spraw światowych i nie tylko, prawda? To jest jakaś taka postawa mentalna, która powoduje, że właściwie na luzie można podchodzić do spraw, troszeczkę kontestować jakieś takie trendy, które występują. To jest trochę antymasowość też, no po prostu ogólnie życie na luzie z własnym rozumem.
Wspomagacze mogą trochę w tym przeszkadzać artyście?
No bez wątpienia bardzo wielu fajnych muzyków rockowych popłynęło gdzieś tam w niebyt, mogli bardzo dużo zrobić. No, z drugiej strony bardzo wielu muzyków by nic nie <laughs> zrobiło, gdyby nie wspomagacze. Ale to mi się wydaje, że im mniej, tym lepiej. Wszystko z umiarem, wszystko jest dla ludzi. Natomiast jeżeli ktoś potrafi bez, to chwała mu za to.
Łamiemy dzisiaj trochę stereotyp hip-hopowca, pokazujemy, że można się bawić bez, no nazwijmy to, wspomagaczy, bo to przeróżne przecież środki.
Na pewno postaramy się, chociaż muzyka rapowa jest muzyką buntu, muzyką podwórek, więc trochę idzie to ze sobą w parze, no ale postaramy się dzisiaj, żeby, żeby jak najmniej tego było na pewno i absolutnie nie namawiamy do używek ani do alkoholu.
Dobrze, że organizatorzy trochę łamią tą konwencję tylko i wyłącznie rocka, pokazują, że hip-hop też może no, propagować te pozytywne treści.
Bardzo fajnie. Fajnie, że, że dają szansę przede wszystkim młodym wykonawcom, bo my tutaj gramy pierwszy raz. Jestem bardzo zadowolony i bardzo, bardzo wdzięczny, że, że dostajemy szansę i możemy się pokazać.
Mamy w środowisku rock'n'rollowców do czynienia z pewnego rodzaju paradoksem, bo z jednej strony ktoś powie, uzależnione środowisko od tych wspomagaczy różnego typu, ale z drugiej młode zespoły, które są nastawione na karierę, chyba stronią od tych wszystkich wspomagaczy, no bo nastawiają się właśnie na to, żeby tą karierę rozkręcić.
Zdecydowanie, przynajmniej z tymi, z którymi się kontaktujemy i których zapraszamy do naszej tutaj kampanii, do występów, rzeczywiście o tym mówią, że im zależy na zrobieniu takiego dobrego wizerunku, a ten, który dotychczas w latach minionych, prawda, był takiego no, rock'n'rollowca, który jest na podwójnym, potrójnym czasie, czasami gazie, no To już teraz społeczeństwo, szczególnie młodzi ludzie, potrafią nie kupić.
Powiedzmy trochę w takim razie o tych e, śmiałych i dawkowanych w dużych ilościach, dobrych, pozytywnych narkotykach, w cudzysłowie mówiąc. Muzyka, zabawa, to może uzależnić?
To są pewne nawyki, które oczywiście mogą być traktowane troszkę jak uzależnienie. Znam bardzo wiele osób, które biegają, które właśnie tańczą i które mówią, nie wyobrażam sobie po prostu, bo jest coś i w bieganiu, i w tańcu, w wysiłku w ogóle i w czerpaniu z tego przyjemności, coś podobnego bardzo do uzależnień. A więc no, na pewno wydzielają się te endorfiny, prawda, a więc te hormony szczęścia. Na pewno ludzie odnajdują bardzo wiele takich właśnie, e, takiego zaspokojenia tych, tych swoich oczekiwań, prawda, czyli właśnie wyluzowania, odstresowania się, wy, wy, takiego zresetowania, jak to mówią młodzi ludzie. E, I to jest fajne, kiedy ma się taką świadomość, że dysponuję sobą, że jestem trzeźwy, że mam pełną kontrolę i że się świadomie fajnie bawię i że umiem to robić.
M Z P I T U kropka T V.